Uważa pan, że to niesprawiedliwa opinia, którą wyraził Szczepan Twardoch?
To jest opinia polityczna. Szczepan Twardoch jest związany z jedną partią polityczną, która wchodzi w skład koalicji Lewicy. I tutaj nie mam żadnych wątpliwości, że to jest po prostu polityczne zlecenie, polityczna opinia pana Twardocha. Będę z nią polemizował, bo moja aktywność w sprawie śląskiej sama się broni, zresztą nie tylko w sprawie śląskiej, bo jeżeli jeszcze mógłbym coś dodać w sprawie, co zrobiłeś dla Śląska, to na pewno są jeszcze inne aspekty poza jakby sprawą śląską i śląską kulturą i tożsamością. Jest jeszcze sprawa choćby rozporządzenia metanowego czy transformacja energetyczna. Tutaj w zasadzie muszę powiedzieć, że z ogromną pomocą socjaldemokratów z mojej frakcji, z SND, udało nam się po prostu zmienić niekorzystne dla Polski rozporządzenie metanowe i uratować na jeszcze kilka lat do tego czasu transformacji energetycznej śląski przemysł wydobywczy. I